Szanowni, chciałem omówić to zadanie z wejściówki, które wzbudziło wątpliwości i którego prawie nikt nie potrafił uzasadnić prawidłowej odpowiedzi. Numer 2 jest prawidłowa odpowiedź. No a poza tym ja bym już się spodziewał w tej chwili, że jesteśmy w stanie, tak jak napisałem, uzasadnić tę odpowiedź, pokazując odpowiedni rachunek. No więc mam nadzieję, że Klara wybaczy, że wykorzystałem jej rysunek. Jak wygląda sytuacja? No te samochody po prostu startują razem, tak? I jadą przez jakiś czas razem. No to pokażmy to. O, hop. No i jadą razem. Przesuwają się razem, no jakby niezależnie od tego, czy po drodze tutaj przyspieszały, czy zwalniały, no pewnie przyspieszały, jak ruszały spod świateł. No i pytają nas o siły, no więc to wszystko już się odbywa w jednym wymiarze, więc wzdłuż tych linii prostych, więc ja już zapomnę o strzałkach. No i mamy samochód A. No i siła działająca na samochód A to musiała spełniać takie równanie F, A, poczekaj, to nie A, tylko pierwszy samochód, bo to A będzie nam potrzebne do no, czyli siła działająca na pierwszy samochód, to możemy powiedzieć, że o, proszę bardzo, to będzie nasz pierwszy samochód, a to będzie nasz drugi samochód, tak? Siła działająca i tutaj znowu jest pierwszy samochód i drugi samochód. No więc siła działająca na pierwszy samochód, no to spełnia takie równanie, prawda? To jest druga zasada dynamiki Newtona. No a na drugi samochód spełnia takie samo równanie, tylko że zamiast jedynek tutaj wszędzie jest dwójka, tak? No i to M1 i M2 to są masy tych samochodów, a A1 i A2 to są ich przyspieszenia. No ale pamiętamy, że przyspieszenie to jest, tak, przepraszam, przyspieszenie to jest tempo zmian szybkości względem czasu, tak? No więc jeżeli szybkość się zmieniała tak samo względem czasu, no bo one jechały cały czas obok siebie z tą samą, w każdej chwili ich szybkość była taka sama, tutaj ta szybkość była 0, potem zaczęły przyspieszać, no to oczywiście te przyspieszenia były równe, prawda? No ale skoro przyspieszenia były równe, no to możemy napisać, wyciągając stąd przyspieszenia, że F1 podzielić przez M1, no to jest przyspieszenie pierwszego, było takie samo dokładnie jak przyspieszenie drugiego, tak? F2 podzielić przez M2, tak? No i to już jest proporcja, którą można zapisać inaczej. No można ją zapisać po prostu w ten sposób, że F1 podzielić do F przez F2, czyli stosunek wartości tych sił, jest taki sam jak stosunek mas. No i ja bym właśnie oczekiwał takiego tutaj wyjaśnienia. Okay? Za pomocą no jednak wynikającego z rachunku, wynikającego z rozumowania, które opieramy na rachunku wynikającym z drugiej zasady dynamiki.